Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Pasłęckim Ośrodku Kultury. Burmistrz Pasłęka doktor Wiesław Śniecikowski oraz dyrektor Pasłęckiego Ośrodka Kultury pani Izabela Wiśniewska zapraszają na koncert. Koncert w ramach Festiwalu Orkiestr Dętych Pasłęk. Chciałbym podziękować samorządowi województwa warmińsko-mazurskiego za współfinansowanie imprezy. Dzisiaj spotkaliśmy się, aby posłuchać orkiestry dętej. Zatem tyle tytułem wstępu, a teraz kilka słów o dzisiejszych wykonawcach. Młodzieżowa Orkiestra Dęta przy Gminnym Centrum Kultury w Kurzętniku powstała w dwa tysiące ósmym roku z inicjatywy obecnego dyrektora pana Romana Lewickiego. W skład orkiestry wchodzi trzydziestu dwóch członków. Orkiestra jest ważnym ogniwem w wychowaniu i edukacji młodzieży. Najważniejszą, można by powiedzieć, osobą, czyli kapelmistrzem, instruktorem i dyrygentem jest pan Mariusz Brzezicki. Orkiestra ta integruje młodzież z gmin Kurzętnik, Nowe Miasto Lubawskie. W repertuarze orkiestra posiada utwory kościelne, pogrzebowe, marsze, jak i również znane i zapewne lubiane Państwu standardy światowe. Zespół uświetnia imprezy lokalne, gminne, powiatowe, wojewódzkie, ogólnopolskie, a nawet imprezy rangi międzynarodowej. Grand Prix na trzecim i czwartym Pułtuskim Festiwalu Orkiestry Dętych. Pierwsze miejsce, główna nagroda, na drugim Tłuszczańskim Festiwalu Orkiestr. Dwukrotnie drugie miejsce na Regionalnym Festiwalu Orkiestr Dętych O S P i Amatorskich. I pierwsze miejsce za musztrę i drugie za koncert na Międzynarodowym Festiwalu Orkiestr Dętych w Lubawie to jedne z najważniejszych osiągnięć i sukcesów orkiestry. Szanowni Państwo, zapraszam do wysłuchania koncertu.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Przywita za chwilę pierwszym utworem Państwa Młodzieżowa Orkiestra Dęta, działająca obecnie przy Centrum Usług Społecznych w Kurzętniku. Przed Państwem Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Kurzętnika w utworze I Love Rock'n'Roll.
Utwór z filmu Titanic pod tytułem My Heart Will Go On. Trzecim utworem, jaki dla Państwa wykonamy, będzie to utwór skomponowany przez Heda Hughensa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Solowo zagrają Miłosz Lisakowski, zestaw perkusyjny. Miłosz, pokaż się. Natalia Klimek i Krzysztof Grzonkowski, instrumenty perkusyjne i oczywiście Młodzieżowa Orkiestra Dęta Kurzętnik. A utwór nazywa się Fascinating Drums.
Dziś usłyszą Państwo serenadę w naszym wykonaniu, gdzie solo wykona moja skromna osoba na trąbce. Mamy nadzieję, że spodoba się Państwu nasze wykonanie. Miłego odbioru. Marynarska serenada. Kolejnym utworem, jaki dla Państwa wykonamy, będzie to wiązanka utworów zespołu ABBA. Słyszymy fragmenty takich utworów jak Dancing Queen, Mamma Mia, Fernando i utwór The Winner Takes It All. Zapraszamy. ABBA Gold.
Kolejnym utworem będzie utwór, który myślę, że również wszyscy będą znali. Będzie to utwór Smoke on the Water. Porywamy Państwa w klimat paryskiej opery i specjalnie dla Państwa upiór w operze. Nasza orkiestra wykonuje ten utwór podczas przemarszów, ale dziś w wersji koncertowej Tigerak. Zapraszamy. Przedostatni utwór specjalnie dla Państwa Disco Band i Młodzieżowa Orkiestra Dęta Kurzętnik.
Na zakończenie, jak na orkiestrę dętą przystało, zagramy dla Państwa marsz. Nosi tytuł Witamy w Austrii, czyli Willkommen in Österreich.
Zagrała dla Państwa Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Kurzętnika. Wielkie brawa. Kwiaty na ręce dyrygenta w podziękowaniu za wspaniały koncert pod batutą Mariusza Brzezickiego.